Dzień dobry. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi listopad. Wybrałem się dzisiaj taką, tutaj zaraz wam pokażę, są takie ogródki działkowe, po polsku nazywane, a po angielsku to są allotments. I tutaj taką ścieżką dawno tędy nie szedłem, bo wracam w tej chwili od mechanika. Zaprowadziłem samochód nie mój, tylko kolegi, a on wziął mój do pracy. E, także idę teraz sobie tak pieszo, a wybrałem tą drogę, bo tu będzie e, w miarę cicho, ale jak patrzę, zobaczymy, postaramy się przejść tutaj suchą, w miarę suchą stopą, bo u nas w Anglii tutaj jest teraz jesień i jest dużo wody. Po prostu są deszcze. O, no zobaczymy, <laughs> jak mi się to uda przejść e, tędy, czy nie będę musiał się wracać, bo o, mam nadzieję, że, że się uda. A więc tak. E, dzisiaj chciałem znowu wrócić do tematu ogólnych takich, e, nie można powiedzieć, że nie duchowych, ale bo wszystko jest jednak związane z duchowością, szczególnie naszego narodu. A dzisiaj chcę bardziej powiedzieć o tym, o naszej najbliższej przyszłości i trochę o naszym narodzie. O tym, jacy my jesteśmy Polacy. Jak na pewno zauważacie, dzieją się różne rzeczy na świecie. Praktycznie mamy trzecią. Mamy już trzecią praktycznie w końcu zauważalną, jak to niektórzy. Bo niektórzy mówią o niej, że jej nie ma, a ona przez cały czas była. Tylko media nam o tym nie mówią. No cóż, co będzie się u nas działo teraz? Teraz jest u nas taki okres, że będzie na świecie dużo różnych dziwnych zdarzeń. Dziwnych zdarzeń takich, których my powoli przestaniemy rozumieć. Ja mówię o przeciętnym człowieku, także przestanie to rozumieć, nie będzie rozumiał, dlaczego ludzie walczą, dlaczego są takie ataki agresji, bo będą. Będą i to w tych krajach tak zwanych bogatych.
Ale one, to bogactwo powoli już przemija. Oni jeszcze tego nie widzą. Upadek cywilizacji pogłębia się, coraz mocniejszy, mocniejszy i będzie coraz, coraz mocniejszy. Do tej pory czasami jak mówicie, że a Polacy wszyscy narzekają na, znaczy Polacy narzekają na Polaków, że Polacy nie walczą, że Polacy tacy są głupi, czy tam jacyś inni, same negatywne rzeczy o Polakach, że tutaj się Francuzi protestują, tam są protesty, w Kanadzie, wszędzie, a w Polsce nic. No i do tej pory to było postrzegane, przynajmniej tak jest postrzegane przez większość, o kurde, ale tu się wpakowałem, przez większość komentatorów jako coś negatywnego, prawda? No ale zaczniemy w końcu, no może jeszcze nie teraz, nie dzisiaj, nie za miesiąc. Ohoho, przepraszam, ale dawno tędy nie szedłem, <laughs> jak widzę. I to jest tak zarosło, że to trudno przejść, ale przejdę. Różni komentatorzy chwalą inne narody. Polsko, ja mówię o polskojęzycznych komentatorach, że tamci walczą, ludzie się buntują, pokazują. Tylko że tak naprawdę to to rozwarstwienie społeczeństwa w tamtych krajach, tych zachodnich jest tak duże, że to musi być wybuch. Jest nieuniknione. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że w tych krajach zachodnich, przynajmniej jak ja to widzę tutaj w Anglii, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, może nawet więcej ludzi tak naprawdę to nie wie, o co chodzi. Oni tak naprawdę nie wiedzą. Oni się buntują, oni protestują. Nazywa, to jest niby taka awangarda narodu, ale tak naprawdę o co chodzi, dlaczego tak się dzieje, to oni nie wiedzą. Oni tylko uważają, że to ktoś, cały czas ktoś. Oni nie widzą przyczyny w tym społeczeństwie, że to społeczeństwo się rozpada, gdyż jest chore od samego środka. I że to każdy z nich, każdy z nas ma w tym swój udział, bo się na to zgadza. One nie widzą żadnego, oni nie widzą żadnego problemu w szkolnictwie. Dla nich to jest nie, nie istnieje temat. No szkoła, znaczy jest problem tylko w tym, że dzieci nie mogą pójść do szkoły.
Poważnie. Dla nich to jest problemem. Oni nie widzą tak naprawdę, co jest problemem. No i ta dziwna sytuacja dla nas z boku, te coraz większe walki, będzie coraz bardziej widoczna. To się nie będzie tak działo w Polsce, gdyż w Polsce ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi, jest coraz więcej. I tych w Polsce to mówimy o procentach. Nie mówimy o promilach, tak jak na Zachodzie, a o procentach. I to nie o procencie jeden, dwa, tylko dużo, dużo wyższym. Jak to się będzie objawiało? Bo to się będzie, znaczy to się objawia cały czas. Bo to się objawia w ten sposób, że ludzie... O, o kurde. Oho. Tu jest po prostu glina. <laughs> Oho. O mało włos bym się nie wywalił. No nic, ale przeszedłem. E, ludzie będą... Znaczy, przepraszam, ludzie... O kurde. Jak ja tutaj przeszedłem? Aha, tędy, dobrze. E, ludzie w Polsce zakładają już różne szkoły, organizują nauczy-, nauczanie domowe dla swoich dzieci. E, powstają lekcje kreatywności, zaczynają uczyć dzieci kreatywności. Ludzie zaczynają w Polsce, widzą, że problemem, problem się zaczyna już w nauczaniu. Że tak naprawdę to trzeba zacząć od podstaw. Tak naprawdę to trzeba zacząć od źródła problemu, czyli zmieniać świadomość już dzieci. Że dzieci należy uczyć kreatywności. Tego na Zachodzie nie ma. Na, na Zachodzie kreatywność, oni nie wiedzą, z czym to się je. Dla nich ten temat nie istnieje. Oni tego nie rozumieją jeszcze po prostu. Dlatego będą się takie różne dziwne rzeczy działy na tym świecie. I to będzie najbliższy rok. Czym dłużej będzie to trwało, tym bardziej będzie dla nas, Polaków, widoczne, jak bardzo my się różnimy od innych e, narodów. Jak my, chodzi o, ogólnie to o Słowian, ale tutaj szczególnie będziemy, e, taka nasza rola Polaków będzie szczególna. I to, co mówiłem, że tak naprawdę to w przyszłości Mieszkanie w Polsce będzie przywilejem. W jak wielkiej Polsce to jeszcze nie wiem, nie wiadomo. Ale to będzie taki, przyjdzie taki czas. Ten czas powoli się zbliża wielkimi krokami, chociaż do tej pory widzimy tylko same negatywy, czyli pogarszanie sytuacji, bo jeszcze się musi pogorszyć. Jeszcze się musi sytuacja, jeszcze więcej ludzi musi zobaczyć obłudę rządzących. To jeszcze, jeszcze musi być trochę gorzej. No może trochę więcej niż trochę. <laughs> Ale e, takie jest, takie jest życie. Proces budzenia się to nie jest proces widzenia ptaszków śpiewających i fruwaniu z miłością. Miłość, dookoła widzę miłość. Nie jest taki proces. Proces budzenia się jest procesem bolesnym. No i taki proces będzie coraz więcej ludzi przechodziło. To, co mówię, to, to się mniej dotyczy was, bo wy jesteście w tym procesie budzenia się cały czas. A niektórzy już przeszli dosyć daleko i oni już nie odczuwają tego bólu, tego cierpienia, gdy świat im się wali. Wszystkie poglądy, wszystko się wali na łeb, na szyję. Bo to już się dawno zawaliło. Muszę wam powiedzieć, że cały czas z niecierpliwością, niecierpliwością, taką ekscytacją czekam na ten czas. Wiem, że ten czas się tak dla mnie takim okresem będzie przełomowym. E, upadek papieża, czyli ten zapowiadany, bo to jest zapowiadany. Bo oni dokładnie wiedzą, ci, którzy tam, e, nawet ci, którzy e, mienią się w tej chwili władcami tego świata, to oni też wiedzą o tym, że to nastąpi ten upadek. Także dlatego te, te przepowieści, przy, przy, te e, przepowiednie, o, nie zostały usunięte. Zbliżamy się coraz bardziej, nie dość, że te ciekawe czasy do tej pory już są, to coraz bardziej ciekawych, bo w tej chwili będzie działo się jeszcze mocniej, jeszcze więcej i ciekawiej. Dla mnie to jest, będzie ciekawie to obserwować, oglądać, bo ja się nie angażuję w żadne y, protesty. Chociaż nie powiem, jakiś czas jeździłem do Londynu na protesty. Z początku, dopóki nie zobaczyłem tej takiej e, jakby to powiedzieć, bezcelowości. E, oni uważali wszyscy, że jak oni zaprotestują, to, to tamci rządzący zobaczą i się zmieni. Tak się zmieniało tylko na chwilkę i zaraz z powrotem to samo. Nic się nie zmieniło. I się nie zmieni. Bo oni protestujących to mają za przeproszeniem gdzieś. Pamiętam, byłem na takim jednym, znaczy z jednego protestu, kiedy tak bardzo zobaczyłem, jak to wszystko reżyserowane. Przemówienia po kolei, segregowanie, kto może wystąpić, kto nie może wystąpić. Byłem dość niedalekiej odległości i widziałem to. I mnie po prostu to odrzuciło. Mówię, cholera, przecież to jest takie... Przecież to jest, to niczym się nie różni od systemu. I to wielkie nazwiska angielskie, których niektórzy słuchają na YouTubie, którzy posługują się właśnie technikami manipulacji społeczeństwem też. Bardzo to zobaczyłem. Bardzo to poczułem, jakie to jest, że to jest jeden, jedno z klocków układanki. Po prostu to jest tak, jakby wam powiedzieć, jaki jest wulkan mógł wybuchnąć, prawda? Dużo się nagromadzi lawy, gazów i grozi to wielkim wybuchem. No to co się potrafi się robić, jeżeli naukowcy spostrzegą wcześniej, to robi się jeden z boku taki sztuczny otwór, żeby zmniejszyć ciśnienie, upuścić ciśnienie, żeby nie nastąpiło do większego, do dużego wybuchu, bo może nastąpić, no to zmniejszamy ciśnienie i do wybuchu nie, nie dochodzi. To jest ta zasada, zasada działania. To wtedy to zrozumiałem. To było grubo ponad rok temu, z półtora roku temu. Tam taka nawet jedna Polka była, bo ona w tym środowisku angielskim dosyć znane, znana w środowiskach, ale nie powiem nazwiska. Ona też tam w tym uczestniczyła. To są tylko takie moje, <laughs> moje te, te dygresje, moje uwagi, to co zauważyłem, że ten świat kompletnie jest inny niż nam się wydaje. No ale dla każdego, kto czuje, o co chodzi, bo ty masz poczuć. To ty masz poczuć, czy to, co do ciebie mówią, jest prawdą, czy coś tu jest, czy nabieram takiego dystansu do tego, co ten ktoś mówi. Jeżeli nabieram dystansu, nie słuchaj.
To nie znaczy, że w ogóle to nie jest prawdą, ale może to nie w tej chwili dla ciebie, albo to jest nieprawda. Z czasem się przekonasz, co jest, a co nie jest. Co jest manipulacją, co nie jest manipulacją. Tutaj przechodzę przez taki, o, płot taki. Nie chcę przechodzić tamtędy, bo tam jest błoto. <laughs> To przechodzę inaczej. O, przez to nie chciałem przechodzić. I tak to ostatnio mnie naszły takie myśli, żeby się wam z wami podzielić, gdyż robi się bardzo gorąco na tym świecie. Coraz bardziej gorąco. I widzimy różne dziwne ruchy wśród tych polityków. Nie będę już mówił jakich, bo to nie ma sensu. <laughs> W każdym razie różne dziwności. No i ja tylko obserwuję, jestem obserwatorem. Jestem obserwatorem i tak jak ja widzę, yy, przez to, że mieszkam tutaj, nie, nie mam tej wiedzy wyczytanej, nie mam tej wiedzy yy, przekazane, że ktoś tak powiedział. Ja po prostu znam tych ludzi, ja mieszkam tutaj w, w tym kraju. Yy, Znam trochę Anglików, czasami rozmawiam z nimi, coraz mniej. Chociaż nie powiem, że nie są tacy, którzy się budzą, są. Nawet taki mój kolega z pracy, z który zwykły, prosty się wydawał Anglik, którego zainteresowanie to była w piątek pobalować się, popić, jakiś tam seks, jakąś dorwać dziewczynę w pubie, mecz, mecze. No i koniec, i po zainteresowaniach. No i ponad rok temu się okazało, że chłopak zaczyna medytować, zaczyna zadawać pytania. <laughs> Mnie całkowicie zaskoczył. Mówię, o, budzi się, budzi się. Także u nich też są. Po tej stronie, znaczy wśród Anglików też się ludzie budzą. Yy, dlatego ta moja książka, która już jest, jakby to można powiedzieć, nabiera rumieńców, już się tak jakby materializuje. Yy, już zajmujemy się korekcją, już tam tylko dopisuję jakieś drobne rzeczy, wprowadzamy zmiany.
Zaczyna się ta książka nabierać kształtów i będzie po angielsku, między innymi dla takich ludzi, którzy już się budzą. Chociaż to jest, ta książka będzie o, o wybaczaniu. To nie będzie jeszcze ta książka na przykład o miłości, która będzie jeszcze, jeszcze bardziej temat pogłębiony, ale ten, ta będzie o wybaczaniu. Ale tam też w tej książce dużo tłumaczę, dużo mówię o, o tym, jak ten świat funkcjonuje, z tego względu, że wtedy jest łatwiej zrozumieć. Jeżeli wiemy, jak ten świat funkcjonuje, to łatwiej jest nam wybaczyć, jeżeli zaczynamy rozumieć. O, przejdziemy tędy sobie. No dobrze, przejdziemy tędy, bo tutaj patrzę, jest dzisiaj jest środa, to tutaj w tej części Darlington jest, śmieci są wywożone. No i jest śmieciarka i są panowie śmieci. To nic, przejdziemy koło nich, będzie troszeczkę głośniej, ale wybaczycie mi to, co? Tak, powoli przejdziemy. O, takie wywożenie śmieci jest wszędzie takie same. A tutaj przechodzę taką uliczką, gdzie tutaj przyjeżdżam, zaraz po prawej stronie mam, gdzie stawiam samochód i tam chodzę z nutką na... Są takie wielkie boiska, co kiedyś wam mówiłem o boiskach. To jest tutaj stawiam samochód i tam są dalej te tereny, tak jakby wielkie łąki. Tam są boiska piłkarskie, mnóstwo terenu do chodzenia. Z psem można sobie biegać, pikniki urządzać, wszystko. Pod tym względem to tutaj jest dużo takich terenów, muszę wam powiedzieć, dobrze. Mi tu pasuje. I my będziemy e, przez ten najbliższy rok będziecie, może jeszcze, może nie, nie, na razie jeszcze nie będzie aż tak mocno widoczne, ale po roku będzie bardzo mocno widoczna różnica między Polakami a tymi narodami krajów zachodnich. Będziecie, bo my Polacy będziemy szukać dróg wyjścia. Tam ci nie będą, bo oni nie wiedzą, gdzie są i dlaczego to jest. A u nas ten procent ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi i dlaczego jest tak źle, gdzie jest przyczyna, Jest duży procent, duży procent ludzi wie. I oni będą działać po prostu. Każdy na swoim tam poletku. Ale to będzie się działo, my będziemy to... I u nas się będą zmiany. W tych krajach zachodnich, w tych krajach tak zwanych, które do tej pory przewodziły tym światem, w cudzysłowie przewodziły, tego nie będzie. I to będzie ta przyczyna, to jest ta zmiana, że nie to, że się urodzi jakiś tam Mesjasz i poprowadzi tak jak bzdury pieprzą, bo to jest nieprawda. To jest ta zmiana nastąpi. To będzie przewodnikiem, bo oni będą widzieć zmiany, które są w tym, w Polsce, które będą, bo w Polsce nie będzie takich walk, choć jakieś tam protesty będą, będą jakieś tam incydenty, ale to nie będzie tak wielkie na taką skalę jak w krajach zachodnich. Tam jeszcze dojdzie to tak zwane ubogacenie kulturowe u nich. Przybysze dadzą się we znaki, pokażą, po co oni przybyli i co chcą. To będzie wiele, to jest wiele czynników tam, które będą oddziaływały, a w Polsce tych czynników jest mniej. Chociaż też są pewne problemy, ale te problemy będzie łatwiej załatwić. Także przyszłość co do Polski to ja widzę w bardziej kolorowych barwach. Może nie tą bliską miesięczną, kilkumiesięczną, ale już tą bliską po, po roku, rok czasu, dwa, trzy, to już tak. I w tym kierunku będą szły zmiany. To jest najpiękniejsze, że będziemy wszyscy tego doświadczać, będziemy tego to widzieć, te zmiany. I o, ja na tej ulicy mieszkałem, muszę wam powiedzieć. <laughs> I to, i to będzie zarazem wspaniałe doświadczenie, że my w tych czasach zmian żyjemy. No i tyle na razie chciałem wam powiedzieć, że powinniście się cieszyć, bo ja się cieszę bardzo, że w tych czasach przyszło mi żyć, że mogę tego doświadczać, mogę to widzieć, uczestniczyć.
Obserwować. I to jest piękne. A tak w ogóle to chciałem wam powiedzieć jeszcze. O, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy wam powiedzieć. Kreujcie swój świat. Kreujcie to, kim tak naprawdę jesteście w środku. A wy tak naprawdę jesteście światłem, jesteście miłością. I kreujcie to. Nie poddawajcie się tym niskowibracyjnym emocjom. Halo. Nie poddawajcie się natłokowi tego świata, to co się dzieje w tej chwili na tym świecie i się będzie działo w niedalekiej przyszłości, bo to się musi wszystko przewalić i to mają doświadczać. Będzie dotykało najbardziej tych ludzi, którzy tego nie widzą. Dlaczego? A wy starajcie się być tylko obserwatorami i kreować swój świat. To kreujcie, kim tak naprawdę jesteście. Na razie, trzymajcie się.